Postrach Niemców, którego po wojnie pozbawiono polskiego obywatelstwa. Posłuchaj wspaniałej historii generała Stanisława Maczka. Urodził się trzydziestego pierwszego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Strzelcu pod Lwowem. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku zdał maturę z wyróżnieniem i podjął studia na Lwowskim Uniwersytecie Jana Kazimierza. Studia przerwał wybuch pierwszej wojny światowej, podczas której Stanisław walczył w armii austro-węgierskiej. Dostał się do elitarnego drugiego pułku cesarskich strzelców tyrolskich. Było to dowodem uznania dla sprawności fizycznej i zmysłu taktycznego Maczka. Służbę pod koniec wojny zakończył z wieloma medalami, ale przede wszystkim z cennym doświadczeniem. Po kapitulacji państw centralnych Stanisław Maczek zdezerterował z armii austro-węgierskiej i już w listopadzie walczył przeciwko Ukraińcom o Lwów. Szybko dostrzeżono jego talent wojskowy, o czym świadczy fakt, że otrzymał awans na polu bitwy od samego Józefa Piłsudskiego. W dwudziestoleciu międzywojennym objął dowództwo dziesiątej Brygady Kawalerii, pierwszej w Wojsku Polskim wielkiej jednostki zmotoryzowanej, która stanowić miała zalążek sił pancernych. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy Niemcy zaatakowały Polskę, Maczkowi udało się w bitwach pod Jordanowem, Nowym Wiśniczem czy Rzeszowem zadać dotkliwe straty. Na dłuższą metę jego żołnierze nie byli jednak w stanie walczyć z przeważającymi siłami wroga. Maczek ucieka do Francji, gdzie formuje polskie wojsko. Po ataku trzeciej Rzeszy na Francję walczy z Niemcami w Szampanii. Po kapitulacji Francuzów dociera do Wielkiej Brytanii, organizując tam polskie siły zbrojne. Staje na czele pierwszej dywizji pancernej. Pod wodzą Maczka przeszła ona szlak bojowy przez Francję, Belgię, Holandię i Niemcy. Szczególną rolę dywizja złożona z Polaków odegrała w bitwie pod Falaise w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Polskim żołnierzom udało się zamknąć niemieckie wojska w tak zwanym kotle. Pozwoliło to przełamać niemiecką obronę w Normandii. W wyniku tej operacji Niemcy stracili między innymi pięćdziesiąt pięć czołgów i pojazdów opancerzonych, a do niewoli wzięto pięć tysięcy jeńców. Później Maczek wsławił się wyzwoleniem holenderskiego miasta Breda. Zgodnie z jego decyzją atak na miasto przeprowadzono bez użycia artylerii, dzięki czemu udało się oszczędzić ludność cywilną i zabudowę. W Bredzie do dziś żołnierze polscy traktowani są jak bohaterowie i wyzwoliciele. Po zakończeniu drugiej wojny światowej zamieszkał z rodziną w Edynburgu. Nie chciał wracać do Polski rządzonej przez komunistów, a ci decyzją tymczasowego rządu Jedności Narodowej pozbawili go polskiego obywatelstwa. Poprzez tą decyzję nie przysługiwała mu renta, więc musiał fizyczną pracą utrzymać rodzinę. Początkowo zatrudnił się jako robotnik, później sprzedawca, następnie zaś barman. Zmarł jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Edynburgu. Zgodnie z jego wolą pochowano go na polskim cmentarzu w Bredzie.